Postać kanoniczna trójmianu kwadratowego. Poznaliśmy dopiero jedną z postaci trójmianu kwadratowego. Y równa się ax kwadrat plus bx i plus c, i to jest tak zwana postać ogólna trójmianu kwadratowego. Dzisiaj zajmiemy się drugą postacią trójmianu kwadratowego, a mianowicie postacią kanoniczną. Przekształcimy sobie ten wzór. Ja przepiszę ax kwadrat plus bx i plus c. Poprzez różne takie przekształcenia uzyskamy trochę inny wzór. I tak, zajmiemy się tymi dwoma pierwszymi wyrazami. Z tych dwóch pierwszych wyrazów wyłączymy sobie a przed nawias. Jeżeli wyłączymy z tych dwóch wyrazów a przed nawias, to co w nawiasie zostanie? Pamiętamy, że jeżeli wyłączamy coś przed nawias, to każdy wyraz przez to dzielimy. Ax kwadrat podzielone przez a to jest x kwadrat. Natomiast bx podzielone przez a to jest b przez a i razy x. Inaczej zapisane są te dwa wyrazy. Dodać c przepisuję. Dobrze, a teraz a przepiszę, x kwadrat przepiszę i teraz dopasujemy do wzoru skróconego mnożenia. Pamiętamy, że rozwinięciem kwadratu sumy jest taki zapis, takie trzy wyrazy. A kwadrat dodać dwa a b i dodać b kwadrat. Jeżeli takie wyrazy trzy zobaczymy, to będziemy mogli potem zapisać jako a plus b w nawiasie i do kwadratu. Czyli jeżeli pierwszą literką a jest x, to potem powinno być tak, dodać dwa razy, dodać dwa razy a, no wiemy, że to jest x. I teraz pytanie, co wstawić w to miejsce, aby nadal to było b przez a razy x. No x już jest, jest dwójka. No to jedyną możliwością jest b przez dwa a.
Sprawdźmy, gdybyśmy pomnożyli dwa razy x i razy b przez dwa a, dwójki by się skróciły, zostałoby b przez a i razy x. Wszystko się zgadza. Ale potem we wzorze potrzebujemy dodać b kwadrat, czyli skoro to jest literka b, to z tego wzoru, to potrzebuję jeszcze dodać b przez dwa a i do kwadratu. Wtedy będzie nam pasowało do wzoru. Ale ten wyraz jest tym, ten jest tym. Natomiast co się stało, że nagle pojawił się taki wyraz? Skoro pojawił się, żeby nic się nie zmieniło, to ja od razu go odejmę. B przez dwa a i do kwadratu. I spójrzmy, to co jest w tym nawiasie, na razie jest tym, co było w tym. Jeszcze raz. To jest tym, to jest tym, a to i to, no to się znoszą, bo to jest zero. Co nam zostało? Dopisać c. Teraz te trzy wyrazy, ten a kwadrat plus dwa a b i plus b kwadrat, te trzy wyrazy, tu stąd dotąd, to jest wzór a plus b i do kwadratu. Te trzy wyrazy są rozwinięciem tego, bo to jest ten wyraz do kwadratu plus podwojony iloczyn i plus ten wyraz do kwadratu. Te trzy wyrazy jako to. To przepisujemy, ale podniesiemy do kwadratu, czyli będzie odjąć b kwadrat przez cztery a kwadrat. I dalej dodać c. Równa się. Teraz a jest mnożony przez taki cały duży nawias. To zrobimy teraz tak, pomnożymy a oddzielnie przez ten wyraz i a przez ten wyraz. A razy x plus b przez dwa a i do kwadratu. Pomnożyliśmy a przez ten pierwszy wyraz i jeszcze mnożymy a razy to, czyli minus a razy b kwadrat przez cztery a kwadrat. To razy to i to razy to. Dopisujemy jeszcze plus c. To na razie przepisujemy.
A tu spójrzmy w tym mnożeniu. Widzimy, że to a skróci się z tym kwadratem i zostanie minus b kwadrat przez cztery a. No i oczywiście jeszcze dodać c. Teraz te dwa wyrazy to będziemy na razie przepisywali, a te dwa wyrazy sprowadzimy do wspólnego mianownika. Zobaczmy, skoro mianownikiem miało być cztery a, no to skoro w mianowniku jest cztery a, więc tę wielkość c w liczniku mnożymy też przez cztery a. I teraz te dwa ułamki możemy do siebie dodać. Minus b kwadrat dodać cztery a c przez cztery a. I myślę, że już coś tutaj widać, że to, co tu widzimy, jest bardzo podobne do czegoś, co my znamy. Znamy to pod taką nazwą. Jest to wyróżnik trójmianu kwadratowego, ale w tym wyróżniku jest, są znaki na odwrót. Jest b kwadrat odjąć cztery a c, a tu jest minus b kwadrat plus cztery a c. Żeby się zgadzało z tym, jeżeli nam tylko znaki nie pasują, no to wyłączymy minus przed nawias. Z pewnych względów teraz ten plus rozbijemy na dwa minusy, a w miejsce tego wstawimy oczywiście deltę. No i teraz spójrzmy na ten zapis. On jest niby gotowy, ale myślę, że nikt go w takiej postaci nie zapamięta, dlatego wprowadza się dwie nowe literki. Zamiast tego całego wyrażenia wpiszemy literkę małą p, a zamiast tego całego ułamka wstawimy wielkość q.
Czyli jest to a w nawiasie x odjąć p i do kwadratu i plus q. I dochodzimy już po tych przekształceniach. Tych przekształceń no, na pamięć się nie będziemy uczyć, ale żeby było wiadomo, skąd się wzięło, dochodzimy już do definicji postaci kanonicznej trójmianu kwadratowego, czyli postać kanoniczna trójmianu kwadratowego jest następująca. Y równa się a w nawiasie x odjąć p i do kwadratu dodać q, gdzie p to jest minus b przez dwa a, a q to jest minus delta przez cztery a. I to jest główna teoria tej prezentacji. Postać kanoniczna trójmianu kwadratowego. I zrobimy sobie tylko dwa przykłady. A mianowicie y, można robić w ten sposób, że mamy postać ogólną i trzeba doprowadzić do kanonicznej, albo na odwrót, mając kanoniczną, trzeba doprowadzić do ogólnej. Zaczniemy od tej trudniejszej wersji, czyli pierwsze polecenie jest doprowadź do postaci kanonicznej. Y równa się cztery x kwadrat odjąć osiem x dodać sześć. To oczywiście jest postać ogólna. I teraz spójrzmy na wzory. Do postaci kanonicznej jakich literek potrzebujemy? Potrzebujemy A, potrzebujemy P i potrzebujemy Q. Mając te trzy liczby, na pewno mamy A, B i C. Czyli już A mamy.
To jest to. Jak znajdziemy P i Q? Do P jest bardzo prosty wzór, do Q jeszcze potrzebujemy delty, więc ja zacznę może od wyliczenia delty. Delta, czyli wyróżnik, to jest b kwadrat odjąć cztery a c, czyli delta to będzie minus osiem i do kwadratu odjąć cztery razy a, czyli razy cztery i razy c, czyli razy sześć. Minus osiem i do kwadratu to jest sześćdziesiąt cztery. Z tego mnożenia wychodzi wynik ujemny. I tu jest cztery razy cztery to jest szesnaście i razy sześć to jest dziewięćdziesiąt sześć. Czyli delta wychodzi minus trzydzieści dwa. A skoro to już mamy, to możemy wyliczyć zarówno P jak i Q, czyli P jest równe minus B przez dwa a. Patrzymy na te współczynniki. Minus z minusa ośmiu to jest oczywiście osiem, dwa razy a, czyli dwa razy cztery. Czyli osiem przez osiem i to jest jeden. Już P mamy. Czyli mieliśmy A w tym miejscu, teraz obliczyliśmy P, no i pozostaje nam jeszcze Q. Wzór na Q to jest minus delta przez cztery a. Skoro delta nam wyszła minus trzydzieści dwa, to minus z minusa trzydziestu dwóch to jest trzydzieści dwa i dzielimy przez cztery a, czyli cztery razy cztery. No to mamy trzydzieści dwa przez szesnaście i to jest dwa. I wróćmy jeszcze raz do naszego wzoru. A mamy, P mamy, Q mamy, więc piszemy wzór i wstawiamy wszystko i to będzie już koniec tego zadania. Czyli y równa się a w nawiasie x odjąć p do kwadratu i dodać q. A szukamy, to jest cztery, potem jest x, no to przepisujemy, odjąć p, czyli odejmujemy jeden do kwadratu i dodać q, czyli dodać dwa. I dokładnie to jest postać kanoniczna tego trójmianu kwadratowego. Polecenie drugie. Doprowadź do postaci ogólnej.
Y równa się minus x plus trzy do kwadratu i odjąć cztery. Jak widzimy, jest to postać kanoniczna. No jak sobie z tym poradzić? Oczywiście, jeżeli podniesiemy do kwadratu, zredukujemy wyrazy podobne, no to właśnie to jest to, o co nam chodzi, czyli będzie to postać ogólna. Minus przepisuję, a rozwinięcie tego wzoru. Pierwszy wyraz do kwadratu plus podwojony iloczyn, dwa razy x i razy trzy i plus jeszcze drugi wyraz do kwadratu. I jeszcze oczywiście dalej odjąć cztery. Co dalej? No uporządkujemy nawias, minus przepisujemy. X kwadrat. Z tego wyrazu będzie dodać sześć x, no i plus dziewięć. I jeszcze odjąć cztery. Teraz opuszczamy ten nawias, zmieniając znaki na przeciwne. Minus x kwadrat, minus sześć x i jeszcze minus dziewięć i przepisujemy minus cztery. Co jeszcze możemy zrobić? No możemy te dwie liczby do siebie dodać. Pozostałe przepisujemy, czyli minus x kwadrat, odjąć sześć x i odjąć trzynaście. Czyli z postaci kanonicznej uzyskaliśmy postać ogólną. I te dwie formy należy znać.